Witam Was, moi drodzy, serdecznie. Wiem, że troszkę jest tak pomarańczowo tutaj wszędzie, ponieważ jestem u siebie w mieście u rodziców i nie mam tych moich takich lamp, więc troszkę jest taki pomarańczowy ten filmik, tak jak zresztą poprzedni, no ale myślę, że to nie jest tak bardzo istotne. O czym ja chcę dzisiaj mówić? Większość z Was chyba boryka się z problemem suchych, zniszczonych włosów, które są matowe, które się puszą. Niestety w dzisiejszych czasach, kiedy mamy tony odżywek, które na siebie nakładamy i nie do końca tak naprawdę wiemy, co my na siebie nakładamy, bo nie znamy składów tych odżywek. Kiedy non-stop te włosy stylizujemy, suszara, prostownica, lokówka, farbowanie, jakieś trwałe ondulacje, te włosy odwdzięczają się nam tym, że są po prostu przesuszone, no i że są nieszczęśliwe. I teraz pytacie mnie często o to, jakich używać produktów, czy na przykład czy dana odżywka jest dobra, czy dany szampon jest dobry. Przysyłacie mi składy kosmetyków, żebym ja to wszystko analizowała. I tak, to jest, że tak powiem, podanie Wam ryby, a ja bym chciała dać Wam wędkę, czyli taką umiejętność po prostu dobierania sobie odpowiednich kosmetyków i produktów do Waszych włosów, w zależności od tego, czego one w danym momencie potrzebują. Myślę, że to jest dużo mądrzejsze i po prostu wtedy, jak będziecie miały jakąś odżywkę czy szampon, spojrzycie sobie na skład, będziecie w stanie to rozszyfrować chociażby za pomocą internetu czy tego filmiku i będziecie wiedziały, czy to jest odpowiednie do Waszego stanu włosów, czy nie za bardzo. Więc takimi głównymi trzema jakby kategoriami składników, które znajdziemy w odżywkach i w szamponach, są proteiny, humektanty i emolienty. Te ostatnie dwa to są nawilżacze. I teraz tak, jeśli nasz włos jest, powiedziałabym, zepsuty, czyli jego warstwa struktury jest uszkodzona, najważniejsze będą białka, czyli proteiny, które mają zdolność takiego tymczasowego, ale jednak wbudowywania się w strukturę w naszych włosów, przez to one ten włos odbudowywują, włosy wydawają się na mocniejsze, są gęstsze, są po prostu naładowane tymi proteinami. I teraz jeśli w naszych szamponach i odżywkach z tymi proteinami, chociaż w szamponach nie powinno ich nawet być, bo żeby ta proteina do naszego włosa weszła, potrzebuje około 20-30 minut, więc to proteiny powinny być zawarte w maskach. I teraz może zacznę też od tego, co są te proteiny, bo zaraz zapytacie, no fajnie, ale co to? Więc tutaj gdzieś umieszczę, albo tutaj listę tych protein, czy przykładowych po prostu protein. Tutaj gdzieś mam podpowiedź, że to jest na przykład hydrolizowana keratyna, jedwab, elastyna, żółtko właśnie z jajka, kolagen, proteiny mleczne, sojowe, proteiny kaszmiru, L-cysteina. To będzie tutaj wypisane. I teraz, jeśli odżywka zawiera tylko proteiny i non-stop sobie nawalamy po prostu tych białek na nasze włosy, to one mogą stać się tak zwane przeproteinowane, czyli zaczną się nam puszyć, będą szorstkie, będą trudne do ułożenia. I to jest pierwszy objaw tego, że coś jest nie tak i że w naszych odżywkach brakuje nawilżenia. I teraz tak, mamy suche, puszące się włosy, tak zwane włosy przeproteinowane, nie da się z nimi nic zrobić, nie błyszczą się, nie układają, nie są takie sypkie, więc sięgamy po nawilżacze.
Pierwsza kategoria są to humektanty. Humektanty takie jak gliceryna, jak kwas hialuronowy, jak aloes, sok z aloesu i tutaj też wypiszę pozostałe. Są to takie składniki, które są silnie higroskopijne i one mają umiejętność po prostu wiązania jakby wody w sobie. One zbierają wodę z powietrza i w tym momencie zatrzymują wodę na przykład na naszych włosach i powoduje to nawilżanie. I teraz tak, humektanty są idealne na przykład też w kosmetykach do cery, dla osób, które mają problemy z trądzikiem, ponieważ one nie są komedogenne, ponieważ one są nieokluzyjne, czyli nie tworzą takiej jakby ochronnej warstwy nieprzepuszczalnej i skóra może oddychać. Czyli to są takie bezpieczne nawilżacze, dzięki którym skóra po prostu sobie bez problemu oddycha, tak samo nasze włosy. Tylko że tak, w momencie, kiedy nakładamy same humektanty, to jest coś takiego, jeśli nasze powietrze, które się tutaj znajduje, to jest tak zwany punkt rosy. O punkcie rosy na dole, ja nie będę tutaj się wypowiadać, ale tu chodzi o temperaturę powietrza. Dam link, dziewczyna świetnie napisała to na swoim blogu. To jest coś takiego, jeśli jest za sucho, czyli teraz zimą, lub za wilgotno, czyli jak jest gorąco latem, to te humektanty będą działały w drugą stronę. Czyli po prostu, załóżmy teraz jest za sucho, jest zima i one tą wodę będą jeszcze dodatkowo zabierały z naszych włosów i oddawały do otoczenia, bo one działają na takich dwóch zasadach. Humektanty są idealne, kiedy jest średnia temperatura powietrza, bo wtedy one ładnie nam nawilżą, ale nic złego nie zrobią. Jeśli jest za sucho lub za wilgotno, one działać będą odwrotnie. Będą tą wodę z naszych włosów zabierać i będą włosy przesuszone i w stanie po prostu tragicznym. Co zrobić, żeby temu zapobiec? Ano tak, w włosie jest woda i na zewnątrz powinien się znajdować taki płaszcz lipidowy, czyli po prostu olej. Jeśli jest otoczony ten włos tą otoczką lipidową, to ta woda nie ma jak uciekać. I teraz tak, my te włosy stylizujemy, suszymy, prostujemy, palimy, ten olej, jakby zaburzamy tą warstwę tego oleju i w tych miejscach nasza woda odparowywuje i znowu włosy są przesuszone. Więc najważniejsze, co mamy robić, to używać emolienty, czyli tak zwane oleje. Oleje, które, tak jak mówię, robimy olejowanie. Jest to też na przykład ta parafina, są to silikony, jest to nafta kosmetyczna. I tutaj też wypiszę resztę tych produktów. Są to produkty, które po prostu nie pozwalają na ucieczkę wody, ponieważ są to produkty olejowe. Czyli jeśli chcemy o nasze włosy zadbać, to powinniśmy na pierwszym miejscu stawić na proteiny, czyli musimy je odbudować. Następnie musimy je koniecznie nawilżyć, żeby ich nie przeproteinować i żeby nie stało się po prostu takie beznadziejne. Musimy je nawilżyć tymi humektantami i na końcu zamknąć tymi olejkami. Czyli najlepiej po prostu używać odżywek, które mają albo naraz wszystkie te trzy składniki, czyli nawilżacze typu emolienty, humektanty i proteiny, wtedy będzie rewelacyjnie, albo po prostu co jakiś czas robić, czyli co raz w tygodniu robić maskę z proteinami, a codziennie nawilżać poprzez odżywki właśnie z tymi kwasami hialuronowymi, z aloesem i olejem zabezpieczać ucieczkę tej wody.
Także to jest chyba najważniejsze. Wszystko, czego nie powiedziałam tutaj, bo pewnie zapomniałam o czymś, jest na blogu. Na dole dam linka. Dokładnie wszystko, co powiedziałam, jest wypisane, są wypisane wszystkie te składniki, także możecie tam zajrzeć. Zapraszam też na Facebooka, ponieważ tam też będą pewnie jakieś aktualizacje. I w kolejnym filmiku, tak jak już obiecałam na YouTubie, bo poprosiła mnie jedna dziewczyna, żebym nagrała film z konkretnymi produktami do włosów teraz na zimę. Ja te produkty pokażę, czyli pokażę produkty typowo emolientowe, które zawierają właśnie te olejki i które będą dobre dla naszych włosów teraz, żeby one się nie zaczęły nam puszyć, stopyrczyć i wariować. Także mam nadzieję, że troszkę to przybliżyłam, że coś Wam to dało, możecie sobie ten temat rozwijać. No i pamiętajcie po prostu o tych trzech produktach i o tym podziale tych produktów. Mam nadzieję, że coś wniosłam i to tyle. Zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!